Fundacja Dobre Znaki, Anna Granas.
Aniceta Bosak.
Dominika Gajnewicz.
Fundacja zajmuje się pomocą pacjentowi onkologicznemu w powrocie do dobrostanu. Ogarniamy to, czego system na razie nie jest w stanie.
Ćwiczymy, wspieramy.
Aktywujemy społecznie.
Staramy się prehabilitować w tych obszarach, gdzie nie może tego zrobić szpital. Jestem Dominika i jestem Amazonką. Kilka lat temu, w piękny jesienny dzień, dowiedziałam się, że mam raka. Dziś jestem szczęśliwa, aktywna i sprawna. Co mi pomogło? Dobrze przygotowałam się do leczenia. Joga, rehabilitacja medyczna, psycholog, dietetyk, kosmetolog, terapia blizny. To możemy Ci ofiarować. W Fundacji Dobre Znaki pomożemy Ci dobrze przygotować się do procesu leczenia, a później przywrócimy Ci sprawność, kondycję i dobre samopoczucie. Będziemy oczywiście praktykować jogę, onkojogę według naszej autorskiej metody. Będziemy poprawiać swoją wydolność oddechową, praktykując pranayamę. Do tego dochodzą olejki aromaterapeutyczne, a na końcu relaks w dźwiękach mis i dzwonków koshi.
Jeszcze jedno zdanie. Współpracujemy z oddziałami prehabilitacji.
Rehabilitacja to przygotowanie pacjenta przed zaplanowanym leczeniem lub leczeniem operacyjnym. Składa się z czterech podstawowych filarów. Zobaczcie, jednym z nich jest prawidłowy stan odżywienia. Nie wolno zapominać nam o aktywności fizycznej, dzięki którym budujemy masę mięśniową. Istotne jest wsparcie psychologiczne, a także rzucenie nałogów. Więcej szczegółów poznasz na konsultacji w naszej poradni prehabilitacji i żywienia klinicznego. Jesteśmy właśnie na sali operacyjnej. Tutaj chirurg przewodzi procesowi leczenia. A jak jest w prehabilitacji? No właśnie, w prehabilitacji zachęcamy pacjenta do współudziału w przygotowaniu. Chcemy pokazać, jak jest to istotne i zachęcić pacjenta do współpracy z nami i tak naprawdę pacjenta zaprosić do przewodzenia procesowi przygotowania. My jako specjaliści na całym etapie wspieramy i pomagamy.
Potrzebujesz pomocy? Zgłoś się do nas. Dbamy o pacjenta onkologicznego, ale też pooperacyjnego.
Wejdź na nasze profile społecznościowe, zaglądnij na stronę internetową fundacjadobreznaki.pl.